Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a to już ostatni odcinek w tym roku i będzie troszeczkę inny, bo chcielibyśmy przejść do podsumowania całego roku. I na sam początek mamy dla Was taką małą prośbę. Stworzyliśmy ankietę. W ankiecie znajdziecie pytania dotyczące naszych działań w mediach społecznościowych oraz tego, co byście chcieli zobaczyć w przyszłym roku. Wasze opinie pomogą nam dopasować lepiej treści do Waszych oczekiwań. My jak zawsze odwdzięczymy się miłym upominkiem. Link do ankiety znajdziecie w opisie pod tym filmem. A teraz zapraszam Was do podróży przez nasze osiągnięcia i wyzwania w minionym roku. Rozpoczniemy sobie od naszych największych sukcesów. Chodzi tutaj głównie nam o liczbę zamówień internetowych czy też telefonicznych. To w porównaniu do zeszłego roku e, naprawdę ten wzrost jest bardzo duży. I tu z tego miejsca chciałbym Wam podziękować za zaufanie, jakim nas obdarzyliście, że idzie to naprawdę w dobrym kierunku, że te filmy coraz lepiej się przyjmują i dają Wam y, troszeczkę y, wiedzy na pewno na temat tych części. Jeśli chodzi o wiedzę techniczną, to już bardziej kwestia tutaj serwisu i tego, co Norbert nagrywa tam. Jak ktoś jest spostrzegawczy, to niektóre rzeczy naprawdę może wychwycić i samemu może sobie poradzić. W tym roku naprawdę nasza baza produktów bardzo się zwiększyła. Powprowadzaliśmy bardzo dużo produktów, o które pytaliście bardzo często, więc to, co powielało się, staraliśmy się wyszukać w jak najlepszym zamienniku, w super jakości. No i wprowadzić to do naszej oferty i naprawdę sporo takich produktów jest już właśnie u nas. Oczywiście zdjęcia na naszej stronie to są nasze zdjęcia, to nie są gdzieś kopiowane z internetu. No i te zdjęcia są autentycznie nasze, tak jak wygląda dany produkt, tak jest to zdjęcie robione. Staramy się też wychwytywać te produkty, nieraz się zmieniają, więc wtedy staramy się, nie zawsze jesteśmy w stanie, ale staramy się wychwycić to i zrobić nowe zdjęcie tego danego produktu. I jeszcze tutaj w imieniu Norberta, a już nie będziemy go męczyć nagraniami, chciałem Wam podziękować za takie zaufanie na naszym serwisie, że pojawiło się tyle maszyn. Naprawdę przez cały rok plac jest pełny. Nie można powiedzieć tego, że jest jakiś sezon na remonty. Sezon u nas trwa cały rok, naprawdę. Wciąż mamy multum zapytań, czy można przywieźć ciągnik, bo my też tak, tak naprawdę z Jackiem odbieramy dużo tych telefonów i tam właśnie pytacie, czy można te ciągniki przyprowadzić na serwis. Kolejne wyzwanie to wyzwanie kadrowe. No jak wiecie, e, szukaliśmy osób na magazyn. Docelowo nadal nie mamy nikogo na stałe. Jest taka doraźna pomoc.
Na ten moment, więc w międzyczasie jak coś ciężkiego na magazynie jest, to niestety ja albo Jacek musimy się oderwać od komputera i iść tam spakować te części. No tak samo wygląda sprawa na serwisie, że tam jeszcze z tego co wiem, to Norbert jeszcze by potrzebował ludzi, więc jeśli byś szukał pracy, to ogłoszenie znajdziecie również w linku pod filmem. Cały czas poszukujemy osób do pracy. To też jest takie jakby nasze wyzwanie na ten rok, którego nie dało się spiąć do końca roku, ale myślimy, że w przyszłym już e, będzie pełna ekipa. I ogólnie chcielibyśmy podziękować naszym klientom za cały rok owocnej współpracy i mam nadzieję, że w przyszłym roku e, również będziemy mogli się usłyszeć, czy też zobaczyć osobiście i nasza współpraca będzie nadal owocna. E, chciałbym też podziękować naszym widzom, stałym widzom, którzy tam namiętnie komentują nasze filmy, ale też chciałbym podziękować youtuberom, z którymi współpracujemy. I są to nie tylko youtuberzy, ci, którzy występowali, czy to u nas na filmach, czy widzieliście nasze części u nas, bo jest ich naprawdę dużo więcej. Tych osób, które nagrywają nasze części, do nich lecą, my o tym wiemy, ale gdzieś tam jakoś te części nie pokazują się na tych filmach. Jeszcze chciałbym podziękować, że tak licznie nas obserwujecie, czy to na TikToku, na Instagramie możecie nas znaleźć, na Facebooku, no i oczywiście tutaj na YouTubie. Jakichś wielkich zasięgów nie mamy, tak jak niektórzy youtuberzy, ale tutaj mamy bardzo wąskie grono, bo są to tylko tak naprawdę pasjonaci jednej marki, czyli marki John Deere. A teraz spojrzenie w przyszłość. Nasze cele na kolejny rok: kontynuować naszą drogę, wprowadzić jeszcze więcej innowacji w zamiennikach i dostarczać Wam jeszcze więcej wartościowych treści wideo. Co Wy na to? Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba ta wizja. Na naszym kanale YouTube stworzyliśmy ponad sto trzynaście filmów, a nasze vlogi serwisowe, te dotyczące części, liczą kolejno pięćdziesiąt siedem i pięćdziesiąt sześć odcinków. To jest bardzo dużo. I cieszy nas to, że to dociera do Was i pomaga Wam w jakiś sposób ułatwić sobie życie. Jeśli chodzi o YouTube'a, to brakuje nam zaledwie kilku subskrypcji, żeby wbić magiczną liczbę dwudziestu tysięcy subskrypcji. Jeśli podobają Wam się nasze filmy, kliknijcie przycisk subskrybuj, żebyśmy dobrnęli do tych dwudziestu tysięcy jeszcze w tym roku. Jeśli chodzi o TikTok, jest bardzo duża po- popularność. Co prawda stworzyliśmy tam sto osiemdziesiąt krótkich takich filmów, czy to o częściach, czy to zapowiedzi promocji, czy to też o vlogach serwisowych i tam zebrało nam się dziesięć milionów wyświetleń. Jest to naprawdę bardzo duża liczba tych wyświetleń. Porównując sobie do YouTube'a, na YouTubie mieliśmy cztery miliony, a tutaj jest aż dziesięć, także te Krótkie filmy na TikToku naprawdę stają się bardzo popularne. Dziękujemy Wam za kolejny spędzony razem rok. Zachęcamy do dalszego śledzenia naszych działań i do wspólnej podróży w kolejnych projektach. Do następnego filmu. Cześć!